Cześć! W pierwszym etapie rozwiązania takiego zadania rysujemy trójkąt prostokątny. To będzie rysunek pomocniczy. Tu jest kąt prosty, a tutaj od razu zaznaczam kąt alfa, ponieważ w poleceniu mamy podane, że sinus jednego z kątów, akurat ten kąt wybrałem, jest równy 3/5 i tak zapiszę. Sinus kąta alfa to się równa 3/5. Promień okręgu wpisanego w ten trójkąt ma długość 7 cm. Promień okręgu wpisanego zaznaczamy małą literką R. I teraz, moi drodzy, skorzystajmy z tego, że sinus kąta alfa to 3/5. Wprowadzę tutaj oznaczenie, taką niewiadomą x, i ten x będzie oznaczał odcinek jednostkowy. Więc przypomnijmy definicję sinusa. Otóż sinus kąta to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko tego kąta do przeciwprostokątnej, więc tutaj sobie zaznaczę 3x, a tutaj zaznaczę 5x. Zwróćcie od razu uwagę, że ten trójkąt to jest trójkąt pitagorejski, czyli długość tego odcinka wynosi 4x. Tak, te trójkąty są charakterystyczne, mają długości boków 3, 4, 5. Nie musimy wyliczać tego trzeciego boku stwierdzenia Pitagorasa, jeśli znamy tą zależność. Następnie skorzystajmy tutaj z takiego wzoru. Przypominamy sobie z czwartego rozdziału wzór na promień okręgu wpisanego w trójkąt prostokątny. A plus B minus C podzielić przez 2. Na podstawie tego wzoru będziemy mogli wyznaczyć długość odcinka jednostkowego. Więc podstawmy w miejsce literki R 7 cm. Od razu może pomnóżmy to równanie obustronnie przez 2, a zatem otrzymamy 2 razy 7 cm, to się równa A plus B minus C. Załóżmy, niech to będzie 3x plus 4x, C to przeciwprostokątna, czyli minus 5x. 2 razy 7 to się równa 14. Następnie tutaj otrzymamy 7x minus 5x to się równa 2x. I teraz dzielimy obustronnie równanie przez 2. Wtedy x to się równa 7 cm. Dalszą część rozwiązania tego zadania pokażę już w przykładzie B osobom, które wspierają rozwój tego kanału. Za chwilkę pojawi się na ekranie końcowym link do przykładu B.